Wiele rzeczy tu wyczuwam, a wśród nich śmierć. Co to jest? Czekaj, co? Zaraz się do tego zbliżymy. A tu coś jest. PDA, naszyjnik, skaner. Co to jest?
My investigation of the Phi exhibit.
Nie chcę nic, żadnego Alexis. Włóknistą siatkę wywalę, bo jest mi zbędna praktycznie.
This was Sam's necklace. She never took it off.
Naszyjnik sam, nigdy go nie zdejmowała. Mogę go założyć? Nie.
It appears that your sister's death was accompanied by significant destruction.
Doesn't make any sense.
Że śmierć siostry była związana z destrukcją. To nie ma sensu.
Would never destroy a base. Well, baselessly.
Nie zniszczyłaby nigdy bazy bez jakby powodu. Czy jesteś zmieszana? Wyczuwam więcej niż jedno.
He was confused. I am detecting more than one.
I don't know. I feel disillusioned, worried.
Czuję się jakoś, nie wiem, disillusioned, nie, worried to jest zakłopotana, nie zakłopotana, zmartwiona. Myślałem, że znam Sam better niż, lepiej niż w rzeczywistości.
I thought I knew Sam better than I really did. When we were kids, I was always the one breaking and rebuilding things.
Kiedy byliśmy dziećmi, to ja zawsze niszczyłam i budowałam z powrotem.
She wouldn't even go into a bake sale without a plan. For
Ona nawet nie poszłaby na kiermasz ciast bez planu.
classic oatmeal cookies, no less. So serious. She wouldn't have anything to do with my molecularly transformed caramel pretzel lumps.
Your mind
Coś tam, coś tam, coś tam. Nic ważnego.
to distract you from your feelings.
Okay,
Twój umysł łatwo idzie do jedzenia. Czy to po to, żeby cię odciągnąć od twoich uczuć?
I think that's enough mind reading for now. This wasn't necklace.
Myślę, że starczy czytania umysłu jak na razie.
It's not Sam. Something else.
To nie było Sam, to było coś innego. Dobra, mordo, mamy windę. Dawaj na górę. A jakoś szybciej? O, przyspiesza. Wow. Dobra. Co to jest? Głowa zamarzniętej istoty. Wow. Dużo miejsca na mózg, lecz są tu głównie kości i tłuszcz. Okej. Tryb czuwania. Włóż próbkę. Requires container. Okej, potrzebuję jakiegoś kontenera, czyli pewnie będziemy musieli znowu latać do bazy i brać stąd próbkę. Zainfekowane krosty.
Oni potrzebowali leczyć coś. Oni coś leczyli. I tu są zainfekowane krosty i potrzebuję pewnie próbkę zdobyć tego. Jakoś. Hihi, stanę sobie na tym. Ciup, ciup. Okej. Nic. Nie powinienem był tego robić. Tam na dole jeszcze mogę przejść. Tam może coś będzie. Ale łapa. Mordo. Kwas chlorowodorowy. Szpony zamarzniętej istoty. No były duże. To na pewno. Prawn. Z wiertłem. Ale czekaj, to potrzebowało jakiejś próbki. Tu nie ma nic takiego. Dobra, wiem co mamy zrobić. Wiem co trzeba zrobić. Musimy znaleźć to coś chyba właśnie z kółkiem. Ona schowała próbki na antidotum. Musimy je znaleźć i tam chyba właśnie wyleczyć to stworzenie? Nie, co nam to da? O, całkiem spory masz schowek, mordo. Bardzo dobrze, bardzo mi się to przyda. Dobra, więc tak. Jak jestem tu, powinienem gdzieś do jakiegoś przejścia przejść i przy wodzie gdzieś. Czekaj, dobra, jest ta antena, tu jest droga powrotna, to ja powinienem iść tam. W końcu coś widać normalnie, Jezu Chryste. Nie idź do mnie, ty zostaniesz w takie wciry, że się nie pozbierasz, chłopie. Są dane jakieś. Dawaj. Moduł skoku Snowfoxa?
Blueprint synthesized.
Nawet to ma swoje moduły? Nice. Czekaj, jest woda. Patrzcie, to coś, to coś, to coś. Jesteśmy tu. Czyli to powinno być... No tu. Gdzieś. Obok. Tu jest jaskinia. No, czyli to jest gdzieś tu. Pod wodą? Fragment Snowfoxa, który już mam Snowfoxa. Ty, no nie wiem. Ale tu jest lód, więc pod wodą to nie może być. Chyba że tam dalej pod wodą. Czekaj, tu jest... Tu jest ta jaskinia chyba. A tu ta druga. Znalazłem. Mam. Jest. A jest tu ciepło jakkolwiek? Nie? Jest jakiś gejzer w pobliżu? Nie. Dobra. Trzeba będzie z prawna korzystać. No świetnie wyszedłeś. Brawo ty. Dobra, lecimy. Szybko.
Sam must have stashed this here.
Antidotum. Sam musiała to tu ukryć. No, ukryła, ukryła.
Dangerous weather approaching.
Seek shelter.
Znowu niebezpieczeństwo, bla bla bla. Mordo. Ja tu jeszcze szukam tego. Magnetytu, mordo. Co jest? Ty próbujesz napieprzasz mojego praona? A mogę go teraz zebrać? Futro? Nie. Po co? Ale chłop łatwo padł. Eziak. On musi odzywać pod spacją. Poziom towarzystwa, wartość infiltracji. Czekaj. Ale co? On ma jakieś levele? Dobra, dawaj schowek, antidotum. Ale to już tu jest? Czy ja muszę to skraftować jakoś? Ciup, ciup. No dawaj. Dawaj. Wygląda trochę jak antidotum ze zwykłej Subnautiki. Zrobisz coś? A! Rozpocznij wstrzykiwanie. O!
I believe the antibacterial agent was effective.
To było...
Without it, the bacteria could
Zadziałało. Bez tego antidotum bakterie mogły się rozprzestrzenić.
Sister's memory will live in
Teraz nie mogą.
Feels
Pamięć twojej siostry będzie żyła, coś tam, coś tam. Nie zdążę czytać. To dobrze. Zrobić coś. Ostatnią rzecz dla Sam. Czuję, jakbym miała jakiś closure, że coś jakby zamknęłam?
good. Doing this one last thing for Sam. I feel like I got some closure.
My people do not experience endings as you do.
Moi ludzie nie doświadczają końców tak jak ty.
Joy in realizing that you've reached the end of
Czy ludzie mają jakąś radość w satysfakcji z tego, że coś, w świadomości, że coś ukończyli? Czasami.
Sometimes. Closure is a sense of resolution.
Zakończenie jest jakby zmysł, nie wiem, sens, kuźwa, to jest zmysł, tak dosłownie, ale poczuciem rozwiązania.
Knowing that even though it still hurts, it'll be okay. I did what I came to do. I found out what really happened to her, and I got to finish her Work. I learned a little bit more about the person I've looked up to for, well, my whole life. I wish I told her that more.
Dowiedziałem się czegoś ważnego i jakby o niej i tam dobrze, jakby muszę kontynuować jej pracę.
She wanted the bacteria contained to keep everyone safe.
Zawsze chciała zrobić coś innego.
I'm grateful to give her that.
Chciała zachować tą bakterię w bezpieczeństwie przed innymi, jakby, znaczy innych w bezpieczeństwie przed bakterią.
I just wish I could have said goodbye.
Jestem jej za to wdzięczna. Nagranie z kamery bezpieczeństwa.
Someone there?
Oh, no.
Samantha? Is that you?
Oh, yeah. Told you I was investigating. Don't worry about me. I'm on my way out.
You can't keep doing this. We have protocols.
Parvin, stand back. Don't come any closer.
Why? What are you up to?
Parvin, I mean it. Stop.
Też wiemy, jak umarła. Okej, czyli ona jest tam. Pod tymi gruzami, bo tu PDA leżało. A co ja mam teraz z tym faktem zrobić? Cokolwiek mi to dało? Czy to po prostu... Czekaj. No dobra, także chyba jakby tyle, już wiemy. Skończyliśmy tą fabułę.
Emergency, starvation imminent.
Bliska śmierć głodowa.
Eat immediately.
Jeść to czy nie? Chyba muszę.
Vital signs stabilizing.
Jedna kostka wszystko naprawiła. Już prawie to skończyliśmy. Zostało tylko zrobić Snowfoxa, zrobić do niego moduły, pobawić się nim. Czyli następny odcinek będzie trochę krótki. Potem zrobimy kolejny artefakt. I po jeszcze następnym artefakcie... Albo weźmiemy, zrobimy ten artefakt i Snowfoxa w jednym. Chociaż jak weźmiemy ten artefakt, to pewnie tam będzie coś innego jeszcze. To nie, weźmiemy tylko Snowfoxa. I w jeszcze następnym pójdziemy po artefakt. No, także na dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia, siemka.